Uzupełnij poniższe zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz C i D. Iloraz jest równy. Zwróćmy uwagę na to, że mamy te same potęgi, ale różne podstawy. To wtedy mamy wzory, że działamy na podstawach, a potęgę, czyli wykładnik potęgi, przepisujemy. 10 dzielone na 5 to 2. Zatem tu mamy B. Teraz tutaj mamy różne potęgi, różne podstawy. To bardziej takie zadanie do zauważenia, że 25 możemy zmniejszyć do podstawy 5. 5 do której potęgi to 25, do potęgi drugiej, a tutaj potęgę przepisujemy. Przypominamy sobie wzór, że jak mamy a do potęgi x i jest nawias, to wykładniki potęg się ze sobą wymnażają. Zatem 2 do szóstej przepisujemy, tutaj wymnażamy i znowu mamy te same wykładniki potęg, czyli działamy na podstawach 2 razy 5, a wykładnik potęgi przepisujemy. Zaznaczamy zatem D.